They've got 3 bombers at the airport. In half an hour, they could be ready to incinerate the entire island, and Guba looked insane enough to issue just such an order.
What about the Americans? What about you?
I've checked in with HQ. Now I have to wait to hear from General Williams. Until then.
Sir, I've got Almighty on the line.
This is Lone Wolf. Copy, sir? Yes, exactly as you said, sir. No, sir, of course not. But, sir, how can you be certain? You have to move immediately. Otherwise... No, sir. But this is serious. He's out of his mind. God damn it, if you're wrong, thousands of people are gonna die. Yes, sir. Out. Game over. They're not coming.
What?
They're sending a letter of complaint to Moscow, and they'll dispatch an observation cruiser to the area.
Great. When they get here, they can barbecue steaks on the fires of Nogova.
If Guba sends in those bombers, the whole island's gonna go up in smoke.
We have to stop them. Geronimo, get to the town. Get every man and every weapon we have. We'll rendezvous in the desert.
They're not gonna make it. We have to slow down the Soviets somehow.
I was thinking the same thing. We should attack now, just with the people we have here.
Sounds good.
Let's go. Damn it! Geronimo, where are you?
It took a bit longer than we expected. Nobody thought they'd be fighting today. Everyone was celebrating.
Move it, or that'll be the last celebration you'll ever get.
We're running out of time. Us four, we have to go forward and surprise them. You stay here, wait for your people, and then attack from the southeast.
James, it's too dangerous.
Right. And it's been a game up to now. Relax, man. We won't go in too close.
Okay. We can try it. Take care.
We can't make it. Will, fall back. Retreat. Everyone, retreat. Retreat!
They're behind me. God damn it. This is the first time I've... <sighs> We couldn't make it. Out of ammo. You have to finish it. Here are the charges. Take out the planes. Destroy them. I'll find a place here to hide. Don't worry about me. Just go, go!
Zatem, moi mili, witajcie w ostatniej misji, która jest bardzo prosta. Ze względu na to, jak łatwo możemy ją troszeczkę oszwabić. Bierzemy sobie wyciszony pitolet oraz zamiast saczeli RPG. Ponieważ dzięki temu będziemy o wiele łatwiej mogli tą misję przejść. W ogóle nie podkładając żadnych ładunków. Pierwsza rzecz to podbiegamy tutaj na prawo i zdejmujemy tych specnazowców, którzy śledzili Gastowskiego. Po to nam jest ten HK, ponieważ w tej misji jesteśmy za dnia i nie mamy żadnych osłon. Kiedy normalnie nie mamy żadnych osłon i strzelamy, to huk i błyski zwracają uwagę przeciwnika na nas. Jeżeli leżymy w krzakach, to wiele się nie dzieje. Ale jeśli nie ma krzaków, no cóż.
All units, this is Fox. We have an emergency situation here. Geronimo, do you copy? Where are you with the tanks? We're on the way. We've got 5 tanks and some infantry. Rendezvous at the port, over. Okay, but we're running out of time. Send all units ahead and get to the port alone. The tanks should split up and try to attack from both sides. I'm going to place some charges in the central area. Wilco, out.
W tej misji generalnie możemy mieć wybór czekania na posiłki naszych towarzyszy. To zajmuje kilka minut. Jeżeli na nie poczekamy, to niestety wtedy dostajemy akurat złe zakończenie, ponieważ Sowietom udaje się wzbić powietrze.
Fox, this is Armored A. We're entering the desert from the southeast, over. Armored A, continue to advance. Report in when you get close to the airport, over. Roger, get closer and report in, out.
Trzymamy się jak najbliżej tej góry i po jej wschodniej stronie, jak to możliwe. I podążając wzdłuż stoku, wyminiemy tą górę i wjedziemy właśnie na lotnisko. My już przy tym lotnisku byliśmy, atakując je Stingerami.
Fox, this is Armored B. We're coming in from the north. We're in the desert, headed to the airport, over. Armored B, understood. Move forward with care and wait for orders to attack. Out.
Sposób na łatwe przejście tej misji polega na, uwaga, obniżeniu ustawień grafiki widoczności do 500 metrów. Ponieważ zasięg rysowania obiektów, który mamy, tak samo ma wpływ na nas, jak i na przeciwnika. Przeciwnik bowiem nie widzi tego, czego sam zobaczyć nie może. A na pustyni, no wiadomo.
Fox, this is Armored A. Contact. Enemy contact here in the desert. There's a lot of them. We have to engage them now. But we're outnumbered and need backup. Out.
All units, we need urgent assistance in the desert. Can anyone hear me? Geronimo, do you copy? Repeat, we need urgent assistance in the desert. Armored A, this is Fox. Do you copy? Armored A, radio check. Armored A, are you there?
Normalnie z zasięgiem rysowania do 3 km, jak sobie ostatnio grałem, to przeciwnicy, a oni mają tam czołgi, które tutaj patrolują pod tej okolicy, dlatego musieliśmy objechać tą górę, bo tutaj jeden T-80 czy T-72 sobie pogina. No w każdym razie te czołgi tutaj szusują, no i bądź co bądź rozwaliłyby nas. Więc teraz, jak już tutaj jesteśmy, możemy sobie podbić ustawienia graficzne. Widoczność jakiś tak kilometr 300, 200. I nagle widzimy samoloty, które mamy zniszczyć. Całą masę piechoty, która nas nie zauważyła.
All units, this is Armored B. We're up against it here. We have to retreat. We can't... Ah!
Armored B, do you copy? Armored B, this is Fox. Do you copy? Over. Retreat. Repeat, retreat immediately. Damn it, Geronimo, do you copy? What's going on?
This is Geronimo. The tanks are on their way, but they'll take a while. What should we do?
Follow the mission plan. I'm going in. Gotta stop those planes. Wait until you're all together, then attack with all you have. Over.
We'll get you out of there, Victor. Out.
Teraz ważna kwestia. Może jeszcze nie. Najpierw złapmy za RPG. Ponieważ mamy jeden strzał, musimy trafić wszystkimi. Więc zapiszmy sobie, jak już będziemy gotowi. Jeżeli będziemy mieli niestety pudło, no to tak, to musimy wczytać. No właśnie. What she said. Jeszcze raz. Ale teraz wiemy, jaką poprawkę musimy wziąć. Jeżeli wyliczyłem wszystko dobrze, Pach. Pięknie. Swoją drogą nie wiem, dlaczego ludzie się tak strasznie peniają tych bombowców. Przecież to są Su-25. Guba nimi gówno zrzuci. Może zniszczyłby 6 budynków przy dobrych lotach. Shop głównie. No dobra. No i to by było na tyle, moi kochani. A teraz zobaczmy zakończenie. I w ten sposób możemy zrobić tą misję w bardzo prosty <laughs> sposób właśnie. Troszeczkę ocheatować engine. No ale lepsze jest to niż przebijanie się w pojedynkę przez bazę Sowietów. Podczas gdy naszym sojusznikom tak różnie idzie. Raz nam pomogą, raz nie. Ale jak widać, poczyniliśmy zniszczenia straszne. A teraz Wiktor ucieka. Już jego śladami podąża nienawistny Guba, któremu żeśmy po raz kolejny pokrzyżowali mu plany generalnie. O nie. Wszystkie śmigłowce i samoloty zniszczone. Co on na to?
Нет! Не так!
O!
В атаку!
Jakimś cudem Guba nas zauważył. No i niestety Wiktor ucieka tutaj przed czołgami ścigającymi go. A trochę szkoda, bo wszakże po to wziąłem łaza. <laughs> Nie zrobił z tego użytku. No ale tak. W tym pościgu da się osaczyć. Nie ma dalej odwrotu. Mimo tego, że wiedział, że będzie to jego ostatnia misja, że co ryzykuje.
Огонь!
Christ, there are just too many of them. And they're coming this way.
Dark and see through the night, this moon shines through those fireflies. Dark time here, the sun shines. Time change, this new day's here. I'm thinking loud, I'm seeing clear. This last, see my days. This moon shines through those fireflies. Lives in the air, what I hear. The sun shines through those hollow fears. And time change, this new day's here. I'm thinking loud, I'm seeing clear. Why me? What's it for? From the past to settle the score. Why me? What's it take? From the past, we're driven by hate. These times change. These times change. These times change. These times change. Time change. This new day's here. I'm thinking loud. I'm seeing clear. Why me? What's it for? From the past to settle the score. Why me?
What to take from the past, driven by hate. It's time to change. It's time to change. It's time to change.
Have you seen Victor, sir?
It's time to change.
No, nobody's seen him. He took out the planes. He saved us. But some things are too much even for a hero. Even for a hero, Geronimo. Major Gostovsky to Colonel Blake, Nogova, October 12th. Sir, I'll try to keep this simple. I don't know how to put it any other way. Thanks to the air support you managed to get for us, we finally defeated the Soviets here. We couldn't have done it without you. If we'd relied on General Williams, we'd probably all be dead now. Please accept my congratulations on your promotion to the role of commanding officer of the forces on Malden. We think Colonel Guba has escaped to the Soviet Union. Hopefully, he'll have to answer for his crimes there. It's unlikely we'll ever learn the identity of the Tasmanian Devil. It's also unlikely that we'll ever locate the body of Victor Troska, the resistance leader here. But I'm certain he won't be forgotten. Life is returning to normal here. The citizens are going to elect a new government. But I don't feel their joy. I don't share in their victory. I just feel tired. Tired of war. Colonel Blake, sir, I hereby tender my resignation. I'm going to settle somewhere. Somewhere around here, maybe. Find a new home and try to learn how to feel sorrow, pain, and joy again. I am empty now.
If you ever need me, you know where to find me. And remember, I've got a bullet with Gooba's name on it. Sincerely yours, Major James Gastowski, retired.
W ten sposób właśnie kończy się kampania Operation Flashpoint, a obecnie Arma Resistance. Niesamowita historia, w prostym sposób opowiedziana, bardzo organicznie poprzez serię misji. No i przede wszystkim opowiada moim zdaniem historię jednego z fajniejszych protagonistów, jakim kiedykolwiek grałem, właśnie ze względu na to, że tutaj mamy człowieka, tego Wiktora Troskę, niejako litera z przypadku, który przez to, jak nim gramy i przez to, co musi przejść, ja się na przykład bardziej z nim zżywam jako z realistyczną, wiarygodną postacią niż z jakimś bohaterem Metal Gear Solid, tak? I jego dziwnych tam wyimaginowanych państw. To wyimaginowane państwo wyglądało, ta Nogowa, jak faktyczne miejsce. A jak faktyczne miejsce w potrzasku zimnowojennym między mocarstwami, będące ofiarą jednego z nich. Jednocześnie opowiada historię człowieka, który, no cóż, był jedynym, który mógł podnieść broń w tamtej sytuacji. I musiał zrobić użytek z tym, co miał. A koniec końców poświęcił swoje życie. Bo nikt inny tego nie mógł zrobić, nikt inny nie mógł dopełnić misji, a misja ocalenia jego wyspy, jego ojczyzny była ważniejsza niż cokolwiek innego. A Guba, no cóż, ucieka i w ogóle kampania Resistance jest prequelem, chronologicznym prequelem do tego, co będzie się działo w oryginalnej kampanii, w której to Guba właśnie wraca na Malden i Everon. To jest taka ciekawostka. I stąd właśnie Gastowski udał się tutaj na spoczynek i z tego spoczynku wraca do służby. To zresztą zobaczymy w oryginalnej kampanii. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym projekcie.